Survivalcraft dwa to bezpośredni następca pierwszej części. W pewnym sensie ta część stała się lepsza, z drugiej strony pozostała taka sama, ale mimo tego ta gra jest wzorcem jakości wśród wszystkich kopii Minecrafta. Dzisiaj dowiesz się dlaczego. Moja podróż rozpoczęła się tak samo jak poprzednio. Moją postać ponownie wyrzuciło na brzeg wyspy. Usłyszałem te same słowa, że nikt po mnie nie wróci. Niestety nawet w drugiej części nie otrzymaliśmy żadnych informacji o fabule, chociaż być może nie jest ona potrzebna w tej grze. Oczywiście nadal musimy najpierw stworzyć świat. Nie nastąpiły żadne radykalne zmiany, ale mimo to warto o nich porozmawiać. Menu główne pozostało takie same, nie różni się niczym. Jedyna zmiana to logo gry, w którym zamiast litery A pojawiła się cyfra dwa. Tym razem postanowiłem nieco urozmaicić grę, więc wybrałem się na poszukiwanie treści od graczy. Mam na myśli skórki i tekstury. Tak, zgadza się. Te rzeczy można pobrać bezpośrednio w grze. Można wybrać światy, tekstury, skórki, a nawet zestawy mebli. O nich porozmawiamy nieco później. Niestety nie można sprawdzić, jaką teksturę lub skórkę się pobiera, tylko podczas tworzenia świata. Następnie pojawiło się ustawienie pozycja startowa, za pomocą którego możemy wybrać miejsce, w którym statek nas wysadzi. Łatwa pozycja. Statek wysadzi nas w pobliżu lasu w umiarkowanym klimacie, średnia pozycja. Statek wysadzi nas gdzieś w pobliżu pustyni, w gorącym klimacie, a trudna pozycja. To naprawdę wyzwanie. Statek wysadzi nas w pobliżu zimowej tundry. Oczywiście można tam przetrwać, ale nie będzie to łatwe. Nie zapominajcie, że w grze jest wskaźnik temperatury. Wrócimy do tego później. Ostatnią nowością jest nowy tryb gry – Survival. W przeszłości mieliśmy tylko tryb Trial. Survival to coś pomiędzy trybem Trial a łagodnym trybem gry. Następnie podczas tworzenia postaci pojawiła się możliwość wyboru postaci. Każdy gracz może wybrać między kobietą a mężczyzną. Każda płeć ma cztery skórki. W przypadku mężczyzn są to Walter, Basil, Geoffrey oraz Zachary. W przypadku kobiet są to Doris, Mabel, Ada oraz Shirley. Możesz również pobrać i zainstalować własną skórkę. Wszystko zależy od gracza. Przewiduję wasze pytania. Czy istnieje różnica między postacią kobiecą a męską? Odpowiedź tak i to bardzo znacząca. Kobieta porusza się szybko i nie potrzebuje dużej ilości pożywienia, ale jest słabsza od mężczyzny i ma mniej zdrowia. Mężczyzna jest silny, może zadawać mocne ciosy i wytrzymać wiele obrażeń, ale jest wolniejszy od kobiety i potrzebuje więcej jedzenia, aby przeżyć. Najzabawniejsze jest to, że w bestiariuszu napisano, że mężczyźni i kobiety mają taką samą prędkość wynoszącą jedenaście kilometrów na godzinę. To bardzo dziwne, ale mają różne poziomy zdrowia. Kobiety mają osiem punktów, a mężczyźni dziesięć. Ogólnie rzecz biorąc, nie pojawiły się żadne inne nowe i interesujące ustawienia. Moja przygoda rozpoczęła się tak samo jak poprzednie, z wyjątkiem jedzenia. W ekwipunku miałem rybę. Wynikało to z faktu, że wybrałem tryb gry survival. Wszystko przebiegało według utartego scenariusza. Wydobycie drewna, stworzenie stołu rzemieślniczego, ale w momencie tworzenia drewnianego kilofa nic mi nie wyszło. Gra ciągle powtarzała mi to samo.
Stwórz kamienną siekierę. W tym momencie stanąłem przed dylematem, jak stworzyć kamienną siekierę bez drewnianego kilofa? Jak według gry mam zdobyć kamień? Okazuje się, że wszystko jest genialnie proste, a odpowiedź brzmi tak: ręką. Z jakiegoś dziwnego powodu mogłem wydobywać kamienie za pomocą ręki. Oto mała wskazówka, której się nauczyłem. Na początku gry nie warto wydobywać wszystkiego ręką. Lepiej znaleźć drzewo i zniszczyć liście. Z dwudziestopięcioprocentową szansą wypadnie z niego patyk, który z kolei można wykorzystać jako podstawowe narzędzie. Będzie on wydobywał bloki nieco szybciej niż ręka. Jeśli za pomocą ręki blok drewna zostanie wydobyty w prawie za sześć sekund, to za pomocą patyka ten czas zmniejszy się w dwa razy. Na początku gry pomoże to zaoszczędzić cenny czas. Postanowiłem zejść na dół i spróbować wydobyć kamień ręcznie. I co myślicie? Udało mi się. Tak, wydobywanie bloków trwa bardzo długo, ale mimo wszystko jest to realne. Po wydobyciu wystarczającej ilości bloków i umieszczeniu ich zgodnie z recepturą na kilof, zamiast kamiennego kilofa otrzymałem kamienną siekierę, chociaż dla mnie bardziej przypomina on młotek. Jak podaje recepturopedia, jest to prymitywne, ale uniwersalne narzędzie, które może wydobywać zwykłe i rudne bloki, a także ciąć drzewa. Jedynym minusem jest jego wytrzymałość wynosząca pięćdziesiąt jednostek. To bardzo mało, ale na początku wystarczy. Jednak w tym narzędziu jest jedna dość interesująca rzecz. Liczba przepisów. Aż sześć sztuk. Można używać kamieni i kostki brukowej. Najważniejsza jest ilość tych kamieni. Można użyć jednej kostki brukowej, a można od razu trzy. Nie zmieni to jego wytrzymałości ani szybkości wydobycia. Moim zdaniem to dziwne. Pewnie pojawia się pytanie, a jaka jest receptura na stworzenie miecza? Takiej po prostu nie istnieje. Wszystko, co jest nam dostępne na początku gry, to drewniany lub kamienny patyk. Receptura tworzenia patyka to receptura tworzenia miecza tylko z użyciem materiału, kamienia lub desek. Różnią się one jedynie siłą zadawanych obrażeń. Drewniany ma trzy jednostki, a kamienny cztery jednostki. Uzbrojony w ten patyk postanowiłem zmierzyć się z bykami. W końcu jestem bardzo silnym, odważnym i sprawnym facetem. Jak myślicie, jaki był wynik? Przegrałem. Po powrocie, odzyskawszy odwagę, ponownie przegrałem. Jest jeszcze jedna bardzo przydatna wskazówka na początek gry. Dowiedziałem się o niej dopiero później. W tej grze jest coś, o czym marzy prawie każdy gracz Minecrafta. Drewniana zbroja, a dokładniej napierśnik i nogawice. Do ich wykonania jest potrzebna nić i patyki. Najprostszym sposobem na zdobycie nici jest ścięcie pnączy. Z trzech pnączy otrzymujemy jedną nić. Potrzebujemy czterech nici i ośmiu patyków. Receptura jest prosta, nie ma w tym nic skomplikowanego. Ta zbroja wygląda nietypowo i nieco dziwnie, ale dobrze chroni i nie zmniejsza prędkości gracza. Jedynym minusem jest bardzo niska wytrzymałość. Jednak na początku gry jest to wystarczające. Potem postanowiłem, że jednak trzeba poszukać jedzenia i po drodze spotkałem wiele dyń. A co ciekawe, obok nich była nawet zgniła dynia. Można ją zjeść, aby zaspokoić głód, ale gra powie nam, żebyśmy więcej tego nie robili. To zabawne. Niedaleko tego miejsca znalazłem mały cmentarz. Patrząc na nagrobki, początkowo nie zrozumiałem, co mam zrobić. Postanowiłem więc rozbić jeden z kamieni. Nic z niego nie wypadło. Wtedy dotarło do mnie, że mogę złamać bloki pod nim, bo może coś tam być. Tak właśnie okazało się, pod niektórymi nagrobkami leżały kule doświadczenia, które są bardzo potrzebne w tej grze.
Po zdobyciu wszystkiego zaatakowały mnie hiena i tygrys, które właśnie i zabiły moją postać. Również w tej grze pojawiły się statystyki i szczerze przyznaję, że są one bardzo imponujące. Pokażą one wszystko o tobie, zaczynając od trybu gry, a kończąc na tym, ile razy piorun uderzył w twoją postać. Dziękuję za wszystkie komentarze pod filmem z recenzją pierwszej części. Przeczytałem je i z przyjemnością dowiedziałem się czegoś nowego. Na przykład w grze jest potwór, wilkołak. Jest on uważany za nadprzyrodzoną istotę, a jego pojawienie się można wyłączyć. Wilkołak jest bardzo niebezpiecznym potworem. Pojawia się tylko podczas pełni księżyca. Zwykły wilk zmienia się w niego w nocy, a nad ranem powraca do swojej normalnej postaci. Wilkołak jest dość szybkim mobem i ma czterdzieści pięć punktów życia. Po zabiciu może pozostawić jeden diament, ale tylko z czteroprocentową szansą. Jak wspomniałem na początku, w grze pojawiły się nowe aspekty, na które gracz będzie musiał zwracać uwagę. Oprócz znanych już z tej gry wskaźników zdrowia, wytrzymałości, jedzenia, temperatury i wilgotności, dodano wskaźniki snu. Jeśli nie będziesz spać, zaczną się pojawiać luki w pamięci, a w końcu gracz po prostu straci przytomność i będą mogli go dopaść złośliwe zwierzęta. Następnie jest wskaźnik doświadczenia. Jeśli w Minecrafcie doświadczenie jest ważne tylko dla zaklęć przedmiotów, to w Survivalcraft ma bezpośredni wpływ na rozwój postaci. Im więcej doświadczenia, tym wyższe wskaźniki siły, szybkości i zdrowia. Po osiągnięciu określonego poziomu gracz będzie mógł korzystać z zaawansowanych narzędzi. Doświadczenie w tej grze można zdobyć, wydobywając bloki rudy, zbierając plony i polując na zwierzęta. Oprócz tego są jeszcze choroby. Jeśli gracz będzie jadł to samo jedzenie, surowe jedzenie, zepsute jedzenie, zachoruje. Zacznie wymiotować, jego zdrowie spadnie do jednego serca, będzie się powoli poruszał i szybko męczył. Najlepszym rozwiązaniem w tej sytuacji będzie sen. Jest też przeziębienie. Pojawia się, gdy gracz długo przebywa na zimnie i zaczyna marznąć. W przypadku przeziębienia zdrowie spada do dwóch serc, a wszelkie działania gracza są przerywane przez kaszel. Gracz porusza się bardzo wolno i szybko się męczy. Aby wyleczyć się, należy położyć się w ustronnym miejscu, rozpalić ognisko i spędzić tam całą noc. W grze pojawiło się wiele komplikacji, które dodają jej hardkorowości nawet w trybie normalnym. Niemniej jednak chciałbym poświęcić trochę czasu jednej bardzo przydatnej funkcji, która pojawiła się w tej części, podzielonemu ekranowi gry. Jeśli masz znajomych, to na jednym urządzeniu może grać do czterech osób. Oczywiście nie będzie to zbyt wygodne do grania, ale taka funkcja jest dostępna. Jak to działa? To proste. Mam tablet, na którym zainstalowałem grę. Następnie potrzebne są gamepady, w moim przypadku jest to DualSense. Łączą się one bardzo łatwo przez Bluetooth, a następnie podczas tworzenia świata, kiedy konfigurujemy postać, musimy nacisnąć przycisk Dodaj kolejną, co otworzy okno konfiguracji nowej postaci, gdzie możemy również wybrać jej imię, płeć, skórkę i urządzenie sterujące, ekran dotykowy lub gamepad. Po stworzeniu świata zaczynamy grę.
Tak, podział ekranu na dwie części na tablecie to dość wątpliwa sprawa. Musimy umieścić je naprzeciwko siebie i patrzeć na nie pod kątem prawie dziewięćdziesięciu stopni, aby zobaczyć, co się dzieje. Nie jest to zbyt wygodne, ale jako jedna z cech tej gry jest fajne. Można trochę pograć w pociągu, pod warunkiem, że zabierzesz ze sobą dwa gamepady. Jak wspomniałem na początku, w tej części pojawił się bestiariusz. Jest to bardzo wygodna funkcja. W tej samej sekcji pomoc, gdzie opisane są mechaniki gry i znajduje się przycisk z recepturami, pojawił się jeszcze jeden bestiariusz. W tej sekcji pokazane są wszystkie istniejące istoty z gry, w tym ludzie. Można kliknąć każdą z nich, przeczytać krótki opis, a także sprawdzić charakterystykę. Na przykład dowiedziałem się, że najbardziej wytrzymałym mobem w grze jest duży biały rekin. Ma dwieście czterdzieści serc. Prawdopodobnie nie warto z nim walczyć. Z niego wypada od ośmiu do dziesięciu rybek. Tak, taka informacja też tam jest. Przyznam się szczerze, podczas testowania tej gry nie wyłączałem muzyki ani dźwięków. W poprzedniej części nie zwracałem na to uwagi. Tym razem aż mnie to irytowało. Doskonale rozumiem, że grę stworzyła tylko jedna osoba i należy być wyrozumiałym. Muzyka i dźwięki to po prostu najsłabsza strona tej gry. Dźwięki różnych zwierząt mają różną głośność i jakość. Niektóre dźwięki wydają się nie pasować do bloku lub przedmiotu. Ogólnie rzecz biorąc, nie podobały mi się. Jednak to tylko moja subiektywna opinia. Muzyka w grze to osobna kwestia. Jest ona raczej denerwująca, a nie relaksująca. Oto przykład. Porozmawiajmy teraz o meblach. Moim zdaniem są one po prostu fantastyczne. Jeśli spojrzymy na istniejące bloki w grze, to niestety nie znajdziemy tam żadnych bloków mebli. Wszystko ogranicza się tylko do takich samych bloków, które istnieją w Minecrafcie. Cała sztuczka polega na tym, że to właśnie ty będziesz tworzyć meble. Teraz wyjaśnię, jak to działa. Na początek potrzebujemy żelaznego młotka. Można go stworzyć z dwóch patyków i pięciu sztabek żelaza. Po jego stworzeniu należy z prawdziwych bloków stworzyć to, co chcesz uzyskać w zmniejszonej wersji. Lepiej pokażę to na przykładzie tworzenia fotela. Wiecie, nie jestem specjalistą od budowania, więc po prostu biorę zwykłe deski i próbuję stworzyć z nich coś podobnego do krzesła. Nie próbuję przy tym wychodzić poza ramy sześcianu o wymiarach szesnaście na szesnaście na szesnaście bloków. Ważne jest, aby konstrukcja nie stykała się z innymi blokami. Najlepiej budować w odległości jednego bloku od ziemi. Gdy tylko go stworzyłem, biorę do ręki żelazny młotek i klikam po konstrukcji. Otwiera się okno ustawień. Tutaj możemy obejrzeć nasze meble z każdej strony. Możemy ją odbijać, obracać w każdej osi, a także zmniejszać lub zwiększać jej rozmiar. Wszystko zależy od naszych potrzeb. Warto również zauważyć, że gracz ma możliwość wyboru nazwy tworzonego bloku. W moim przypadku jest to krzesło. Gdy już wszystko ustalisz, musisz nacisnąć przycisk Zbuduj. Następnie otrzymasz swój blok mebli. Spójrzcie tylko na to cudowne krzesło. Brak mi słów. To bardzo fajna funkcja i byłoby wspaniale zobaczyć coś takiego w Minecrafcie. Oczywiście fotel to tylko niewielka część. Stworzyłem go wyłącznie w celu zademonstrowania tej mechaniki. Jeśli twoja wyobraźnia pracuje dobrze, a ręce rosną we właściwym miejscu, możesz stworzyć coś naprawdę wyjątkowego. Na przykład, jak już wspomniałem, można pobrać modyfikacje mebli innych graczy, a wszystko to można zrobić bezpośrednio w grze.
Oczywiście nie wszystko jest tak proste. Można stworzyć maksymalnie tylko tysiąc dwadzieścia cztery sztuki mebli. To jednak powinno wystarczyć. Dodam jeszcze, że złożoność twojej konstrukcji nie powinna przekraczać trzystu jednostek. Z tego co zrozumiałem, zależy to od krawędzi twojej konstrukcji, których nie powinno być więcej niż trzysta. Proszę mnie poprawić w komentarzach, jeśli się mylę. Wszystko to robiłem w trybie twórczym, dla przejrzystości, ale w trybie przetrwania też to działa. Oczywiście będzie to trudniejsze, ponieważ wygodniej jest latać i budować niż poruszać się o własnych siłach. Survivalcraft dwa to doskonała kontynuacja kultowej gry. Jedynym problemem moim zdaniem jest to, że została wydana jako osobna gra. W zasadzie jest to po prostu duża i rozbudowana aktualizacja pierwszej części, ale w otoczce nowej gry. Cena pozostała niezmieniona i wynosi cztery dolary. Jednak gracz, który kupił pierwszą część, nie może bezpłatnie zaktualizować jej do drugiej wersji. Wizualnie gra wygląda tak samo. Interfejs jest taki sam, dźwięki są takie same. Jeśli nie stanowi to dla ciebie przeszkody, możesz śmiało kupić i cieszyć się doskonałą kopią Minecrafta, która pod niektórymi względami jest nawet lepsza. Następna w kolejności jest Block Story. Jeśli chcesz zobaczyć film o tym klonie, zbierzmy jak najwięcej polubień. Film niebawem się pojawi. Czekając na nowy odcinek, możesz obejrzeć poprzednie. Są również interesujące. Subskrybuj ten kanał i wciskaj kciuk do góry. Do zobaczenia wkrótce, ponieważ odkrywamy Minecraft w zupełnie nowy sposób.